Dziękuję za to pytanie. Oczywiście podnoszenie bezpieczeństwa. Jesteśmy krajem przyfrontowym, jesteśmy jednym z najczęściej atakowanych krajów na świecie. W związku z czym kluczowe jest to, żeby budować świadomość i żeby wśród przedsiębiorców, żeby podnosić bezpieczeństwo przedsiębiorstw. My tutaj jako ubezpieczyciele też mamy ważną cegiełkę do dołożenia po to, żeby właśnie edukować społeczeństwo, edukować przedsiębiorców, co należy robić, w jakich obszarach należy podnosić naszą dojrzałość w kontekście bezpieczeństwa. To jest z jednej strony ten element związany z budowaniem świadomości. Dobrze, że w ogóle o tym mówimy, że taki temat jest. To jest też platforma do wymiany wiedzy pomiędzy krajami. To, co w cyberbezpieczeństwie jest ważne, to to, że te zagrożenia są, one nie mają granic tak naprawdę. To jest, to jest globalny, globalny rynek. I z tej perspektywy wymiana doświadczeń z sąsiadami, krajami Unii Europejskiej jest niezwykle ważna.